Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja, Ruch Narodowy. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Czy w związku z tą bezprecedensową sytuacją Sejm zmienia swój harmonogram, czy jakieś działania, jeśli chodzi o polski Sejm, trwające obrady tutaj ulegają zmianie?
Na razie na pewno żadnych decyzji w tym zakresie nie ma. Prezydium się będzie dzisiaj spotykać. Jeśli dobrze pamiętam, mamy dzisiaj zaplanowane spotkanie. Oczywiście marszałek Sejmu może podjąć na bieżąco decyzję, natomiast nie wydaje mi się, żeby z tych informacji, które mamy, wynikała taka potrzeba. Natomiast rekomendowałbym pilne spotkania w tej sprawie Komisji Obrony i Komisji Służb Specjalnych i być może przewodniczący, widziałem tutaj wywiad z przewodniczącym Grzybem, z taką inicjatywą wyjdą.
Jak pan ocenia to?
Uważam też natomiast, że istotne jest, żebyśmy jako parlamentarzyści uzyskali oficjalnym kanałem informację, co właściwie się stało, bo na razie wszyscy jako posłowie jesteśmy skazani po prostu na to, żeby śledzić bardzo intensywnie na naszych smartfonach profile w mediach społecznościowych państwowych instytucji.
Trwa obecnie posiedzenie w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego, będzie posiedzenie rządu, więc jak rozumiem, te działania na razie są podejmowane i przez stronę prezydencką, i przez rząd.
Tak, natomiast uważam, że powinny, ale minęło już parę ładnych godzin od pierwszych informacji podanych do opinii publicznej i moim zdaniem równolegle z podaniem informacji opinii publicznej powinny pójść jakimś oficjalnym kanałem informacje do parlamentu. Uważam, że tak powinno być i takiej procedury w tej chwili nie ma.
Pan oczekiwałby jakiejś zmiany w związku z tym, bo myślę, że nie ma pan tutaj na myśli oficjalnej informacji na przykład ministra obrony narodowej, no bo taka formuła przed polskim Sejmem jest, ale to jest procedura, która no jest znana, więc domyślam się, że o coś innego panu chodzi.
Nie, chodzi mi po prostu o rutynową roboczą komunikację instytucji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo państwa z parlamentem. Po prostu uważam, że powinniśmy otrzymywać informacje. Post factum na pewno powinniśmy dostać informację o tym, co się stało, podsumowanie, żebyśmy, bo ciągle są to zachęty, żeby korzystać z oficjalnych informacji. Łatwiej jest korzystać z oficjalnych informacji, jak się je otrzymuje. Więc zwracam na to uwagę, że w zasadzie w żadnym z poprzednich incydentów dronowych parlament nie otrzymał żadnego pisemnego raportu. Moim zdaniem to powinien być standard w demokracji parlamentarnej, że post factum odpowiednia instytucja, w tej chwili nie przesądzam, która to ma być instytucja, ale jak sądzę, któreś z dowództw wojskowych lub Ministerstwo Obrony Narodowej powinno po prostu przedstawić krótką, faktograficzną, pisaną informację.
Jak rozumiem, w sytuacjach kryzysowych, takiej jak ta dzisiaj, brakuje panu bieżącego przepływu informacji do parlamentarzystów, którzy, jak rozumiem, no, też w razie jakichś sytuacji kryzysowych mają pewne instrumentarium, na przykład w przypadku wprowadzenia stanu wyjątkowego, późniejszego przedłużania.
Tak. To nawet nie chodzi o to, panie redaktorze, my wszyscy jesteśmy mocno eksponowani społecznie i otrzymując oficjalne komunikaty moglibyśmy też je po prostu wzmacniać. Natomiast politycy oczywiście, jeżeli nie otrzymują oficjalnych komunikatów, to zaczynają informacje szukać sami, no i robią to z właściwą sobie kompetencją. Jedni wiedzą, gdzie szukać, inni niekoniecznie. Dochodzi do różnego rodzaju sytuacji.
Jak pan ocenia w ogóle to, do czego doszło, ta skala naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej? Pan patrzy na to jako na prowokację, czy jako na coś zdecydowanie więcej?
Myślę, że na testowanie systemów obronnych NATO, dlatego że my nie zabezpieczamy w tej chwili swojej granicy samodzielnie, to jest operacja sojusznicza, zarówno jeżeli chodzi o rozpoznanie z powietrza, samoloty sojusznicze patrolują naszą granicę, jak i widzimy już oficjalny komunikat dowództwa operacyjnego rezerw Sił Zbrojnych, że holenderskie myśliwce były zaangażowane F-35 w zestrzeliwanie tych dronów, więc to jest testowanie nie tylko naszych możliwości, ale także naszej współpracy sojuszniczej, reakcji sojuszników, szczelności tych systemów, zarówno wykrywania, jak i niszczenia obiektów, które mogłyby nadlecieć na nasze terytorium czy innych państw natowskich. Także to jest zdecydowanie coś więcej niż prowokacja.
Jakie odpowiedzi by pan oczekiwał?
No, takiej jak nastąpiła, jak najskuteczniejszej. Ja jeszcze nie wiem, stąd też moje apele o tę formalną komunikację. Nie wiem, ile dokładnie dronów wleciało na polskie terytorium i ile zostało zniszczonych. Staram się słuchać uważnie poprzednich wywiadów. Nie wydaje mi się, żeby ktoś podał te informacje.
Oficjalna informacja, która została podana pod nazwiskiem, to jest do kilkunastu dronów. Takiej formuły użył Marcin Przydacz, prezydencki minister.
Mhm. A informacja o liczbie zniszczonych?
Dokładniejszej informacji nie widziałem. Oficjalnie usłyszałem do tej pory tylko o jednym.
Mhm.
Lubelska policja informowała, że o godzinie 5:40 w miejscowości Czosnówka, powiat bialski, policjanci potwierdzili odnalezienie uszkodzonego drona do momentu rozpoczęcia programu i w tej chwili, jak jestem na łączach z wydawcą, to taką informację mam.
Mhm. Mhm.
Sprawdzam jeszcze w najnowszych depeszach. Na razie wiemy o jednym.
No myślę, że tu powinniśmy być dość transparentni, dlatego że no zakładamy oczywiście wszyscy, że to są drony rosyjskie. Rosjanie oczywiście będą mieli informacje, które z nich osiągnęły cel i prawdopodobnie były zaprogramowane tak, żeby we wskazanych miejscach się rozbić. Więc dla nich to nie będzie żadną tajemnicą, które zostały zestrzelone, a które rozbiły się w miejscu, w którym były zaprogramowane. Uważam, że ta informacja, niezależnie od tego, jaki jest odsetek zestrzelonych dronów, powinna zostać podana opinii publicznej. Nie powinno być tutaj żadnego kręcenia, nawet jeżeli by się okazało, że większość nie została zestrzelona. Taka informacja też da nam dużo wiedzy. Następnie powinniśmy być poinformowani, dlaczego tak się stało, czy te środki, którymi dysponowało lotnictwo, czy obrona przeciwlotnicza były nieadekwatne, czy po prostu te drony były zaprogramowane w ten sposób, żeby rozbić się dość blisko granicy zaraz po jej przekroczeniu, żeby Rosjanie mogli ogłosić sukces, prawda? Wiadomo, że tu też jest element pewnej dezinformacji czy propagandy sukcesu.
Jakich działań wobec Rosji oczekuje pan po tym, co się wydarzyło? Biorąc pod uwagę to, że Donald Trump w ostatnich miesiącach próbował prowadzić politykę obłaskawiania, naciskania na zmianę na Władimira Putina, która nie wydaje się po tym, co widzimy na obecny moment, zbyt skuteczna, ta przyjęta strategia.
No, Rosja jest państwem agresywnym, imperialnym i prowadzącym wojnę. Nie sądzę, by jakiekolwiek gesty zrobiły wrażenie na państwie, które dziennie traci dziesiątki, ale nie setki żołnierzy i wystrzeliwuje ogromne ilości amunicji. Wydaje mi się, że nasze główne działanie wobec Rosji to powinno być pilniejsze, szybsze wzmacnianie naszych systemów obronnych. Ja w ten poniedziałek uczestniczyłem w dyskusji w Polskiej Agencji Prasowej na temat obrony antydronowej. Główne programy antydronowe państwa polskiego albo są w zamrożeniu, albo w ogóle nie są rozwijane. My to musimy natychmiast zmienić. Wczoraj okładka Rzeczpospolitej to było Polska bezsilna wobec dronów. Gdyby nie wsparcie sojusznicze, obawiam się, że wyglądałoby to bardzo marnie. Dlatego że nie mamy w tej chwili systemu radarowego do wykrywania dronów lecących na niskiej wysokości. Budowany wielowarstwowy system obrony przeciwlotniczej nie uwzględnia warstwy najniższej, czyli warstwy ochrony antydronowej. Aktywne systemy antydronowe nie są zamawiane ani przez gospodarzy infrastruktury krytycznej. Ministerstwo Infrastruktury od wielu miesięcy prowadzi w tej sprawie analizy. Po tym, jak Ministerstwo Obrony Narodowej przeprowadziło analizy i poprosiło o wdrożenie Ministerstwo Infrastruktury ochrony infrastruktury krytycznej. Więc w tej chwili ani w sektorze wojskowym, ani cywilnym w tej sprawie nie dzieje się nic. Co więcej, poprzedni rząd zakupił kilka, dosłownie kilka zestawów antydronowych od jednej z polskich prywatnych firm, a obecny rząd wstrzymał ich modernizację czy rozwijanie. Mamy też dwa programy, które wedle mojej wiedzy nie są rozwijane, bo po prostu brakuje pieniędzy i nie zostały uwzględnione.
O których pan mówi?
Jeden się nazywa Barbara, drugiego nazwy Kinma, drugi Kinma. I oba te programy, no podobno nie ma alokacji odpowiednich środków na rozwijanie tych systemów.
Jak rozumiem, oczekuje pan zmiany w tym zakresie.
Natychmiast. Ona powinna być już dawno.
Jeśli chodzi... Czy wobec tego, jak zachowuje się Rosja, pan wyobraża sobie jakąkolwiek próbę, w cudzysłowie, normalizacji czy polepszenia stosunków, idąc drogą, którą wytycza Donald Trump? Przypominam sobie naszą dyskusję z Rosją.
Z?
Przypominam sobie naszą dyskusję sprzed kilku miesięcy, no ale w trakcie trwającej wojny pan w Ukrainie, w trakcie ataków, pan mówił o tym, przewidywał ten kierunek normalizacji, w cudzysłowie, to jest pewne uproszczenie, ale jednak wytyczony przez Donalda Trumpa, co widzieliśmy.
<laughs> Nie. Mhm. Mhm.
No zresztą chyba nawet niespecjalny cudzysłów jest potrzebny, kiedy Donald Trump spotyka się z Władimirem Putinem, rozwija przed nim czerwony dywan.
Mhm.
Pan wtedy nie wykluczał takiej drogi, wręcz mówił, że to będzie ten kierunek, w który świat będzie szedł. No i Donald Trump idzie w tym kierunku, tylko czy wobec tego, co się dzieje, pan widzi jakąkolwiek możliwość poluzowania podejścia wobec Rosji, czy domaga się pan zaostrzenia kursu?
Ja myślę, że po ustaniu wojny na Ukrainie, jeżeli Rosja nie rozpocznie jakiejś kolejnej wojny, bo to z nimi nigdy nie wiadomo, oczywiście państwa zachodnie będą poszukiwały jakiegoś sposobu na normalizację tych stosunków i oczywiście te gesty, które wykonuje prezydent Trump, mają na celu, jest to pewne składanie oferty przywództwu państwa rosyjskiego z Putinem na czele.
Tylko że końca na razie nie widać, to chyba się...
Jest to oferta polegająca na tym, żeby Rosja nie wchodziła do geostrategicznego bloku chińskiego, tylko raczej zakończyła wojowanie na Ukrainie i przystąpiła do geostrategicznego bloku z Amerykanami, czy szerzej ze światem zachodnim. Rosja nie jest tym zainteresowana. Być może to po prostu pewne złudzenia prezydenta Trumpa, jego kalkulacje. To nie pierwszy przypadek w historii zagranicznej Stanów Zjednoczonych.
że prezydenci kierowali się pewnymi chęciami wciągnięcia kogoś w relację, a ten ktoś wybierał inny kierunek. Więc tu się toczy po prostu geostrategiczna rywalizacja amerykańsko-chińska i te gesty wobec Putina należy w tym kontekście odczytywać, a nie w kontekście przyzwolenia na to, co się dzieje na Ukrainie. Jeżeli chodzi o propozycje pokojowe kierowane w stronę Putina przez prezydenta Trumpa, one w zasadzie przez Putina są konsekwentnie ignorowane. On po prostu robi swoje, kompletnie się nie przejmuje ani zachętami, ani naciskami amerykańskimi. Prezydent Trump już wyraźnie, jego otoczenie zirytowali się tym.
To wiem, dlatego pytam o pana podejście.
I stąd wynikała odpowiedź prezydenta Trumpa w gabinecie owalnym na pytanie redaktora Wałkuskiego, gdzie zaprzeczył temu, że nic nie robimy i wskazał na te sankcje wtórne wobec państw, które no, w pewien sposób handlują z Rosją, finansują z Rosją.
Opisał pan stan rzeczy, pełna zgoda. Pytanie, jaki pan wniosek z tego wyciąga
Polska dyplomacja powinna zachęcać Amerykę do utwardzenia swojego stanowiska i wobec Rosji oczywiście i wskazywać, że Rosja rozumie tylko język siły, więc brak zastosowania siły powoduje po prostu eskalację roszczeń.
wobec Rosji?
Taka jest mentalność rosyjska.
Ostatnie pytanie, a jak to powinno wpłynąć na podejście do Ukrainy? Marek Biernacki, członek Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, sugerował, że w tym szerokim kontekście Rosjan może ośmielać m.in. weto do ustawy dotyczącej pomocy Ukraińcom w Polsce i no, rosnące, narastające nastroje antyukraińskie. Wiemy, że Konfederacja, Ruch Narodowy to są te partie, które reprezentują bardzo jasno swoje poglądy w tej sprawie, dla niektórych wprost antyukraińskie. No, trudno oprzeć się wrażeniu, że część waszych polityków wprost takie poglądy antyukraińskie reprezentuje.
Nie nazwałbym tego w ten sposób. Jesteśmy zwolennikami zniesienia przywilejów ustanowionych dla Ukraińców w Polsce, natomiast nie jesteśmy przeciwni, żeby funkcjonowali na normalnych prawach, takich jak inni cudzoziemcy w naszym państwie. To jakby moim zdaniem to jest bardzo umiarkowane stanowisko. To inne partie zaprezentowały jakiś niezrozumiały.
Sytuacja Ukraińców jest inna niż innych cudzoziemców, jak pan to określa.
To zależy których, to zależy których. Ukraina to duży kraj z milionami obywateli, nie generalizowałbym, ale nawet gdyby ich sytuacja była niezwykle trudna, nie jest to żaden argument, żeby uprzywilejować ich ponad Polakami.
Myślę, że wszystkich przebywających.
To jest
A gdzie ma pan uprzywilejowanie ponad Polakami, jak pan mówi?
w sektorze ochrony zdrowia, w sektorze zbrojeniowym, w sektorze edukacyjnym, pewnie też w paru innych. I to się musi natychmiast skończyć.
Tak? A w jaki sposób w ochronie zdrowia, w tym, że na przykład osoby starsze czy dzieci mogą skorzystać?
Bez płacenia, bez ubezpieczenia zdrowotnego, bez płacenia składek, bez nawet zamieszkiwania w Polsce można korzystać z pełnego pakietu polskiego systemu ochrony zdrowia. To kosztowało nas miliardy. W tym samym czasie skończyły się pieniądze dla szpitali, zamykane są oddziały, nie są wykonywane świadczenia.
To przez Ukraińców, tak? Według pana.
No, budżet nie jest z gumy.
To jest uczciwa ocena.
Jeżeli się wydaje miliardy na obywateli innego państwa, to nie ma się tych miliardów na swoich obywateli.
A jaki wkład do polskiego budżetu mieli obywatele Ukrainy?
To zależy którzy i zależy jakie pan uwzględni świadczenia.
Nie, w ogóle w odniesieniu do polskiej PKB, ci, którzy płacili, ci, którzy są uwzględniani.
Ci pracujący pozytywne, natomiast ja nie jestem przeciwnikiem tego, żeby ci, którzy pracują, płacą składki, otrzymywali świadczenia zdrowotne.
Ale mówił pan o pogłębiającej się dziurze, a nie o tym, że wkład w polskie PKB przewyższa nakłady na ochronę zdrowia dla Ukraińców, więc ten bilans jest korzystny.
Jestem przeciwny, dlatego proponujemy rozwiązanie umiarkowane, to znaczy rozwiązanie, żeby byli traktowani tak samo jak Polacy, a nie w sposób uprzywilejowany.
Ale pomija pan to, że mają wpływ...
Dlaczego pomijam? Pan zapytał, ja odpowiadam.
Nie no, powiedział pan, że wydajemy i że przez nich rośnie ta dziura, jeśli chodzi o budżet na ochronę zdrowia, mimo że oni, dokładając się i pracując w Polsce, pozytywnie przyczyniają się.
No tak, nie może jedno państwo utrzymywać dwóch narodów, tak. Nie ma żadnego powodu, żebyśmy... Ale ja nie mówię o tych, ja mówię na przykład o turystyce medycznej. Nawet przedstawiciele Naczelnej Izby Lekarskiej potwierdzili, że zjawisko turystyki medycznej, to znaczy korzystania ze świadczeń w naszych szpitalach przez ludzi mieszkających na stałe na Ukrainie, ma miejsce. I jeżeli się funduje bez żadnych wymagań wszystko obywatelom z obcymi paszportami, no to naturalnie jest to jak zaproszenie.
Nie uważa pan, że takie stanowisko, tak jak sugerował Marek Biernacki, ośmiela właśnie takie działania pokazujące, że Polska, Ukraina ma coraz więcej różnic?
Tym bardziej, że ukraiński system ochrony zdrowia jest słabszy od naszego. Nie, nie sądzę. Myślę, że jest przeciwnie. Myślę, że jest przeciwnie. To znaczy, jeżeli będziemy utrzymywali uprzywilejowanie obcego narodu ponad naszym, to narosną nam bardzo duże antagonizmy.
Ale to jest pana ocena, że takie jest, bo no tak, no to jest ocena.
Nie, to nie jest ocena, to jest fakt. Dałem panu fakt, dam panu inny fakt. Żeby pan jako dziennikarz, chcąc na przykład pojechać na Ukrainę, kupił kamizelkę kuloodporną albo hełm, musi pan mieć koncesję na handel bronią. Natomiast każdy z paszportem ukraińskim może to zrobić bez. Jest to rażący przykład dokonany specjalnym rozporządzeniem z okresu rządu PiSu uprzywilejowania obywateli ukraińskich nad polskimi.
Pana zdaniem w sytuacji właśnie takich zmasowanych rosyjskich ataków to jest w porządku?
W Sejmie jest nasza ustawa, żeby to zmienić.
Takie podejście antyukraińskie.
To jest nie w porządku, należy to natychmiast zmienić. Mam na myśli prawo.
Nie, ja mówię o podejściu antyukraińskim.
Ja nie uważam, że ono jest antyukraińskie, dlatego że ja nie jestem przeciwny temu, żeby w sposób, jaki my możemy kontynuować wsparcie dla Ukrainy, na przykład udostępniać lotnisko w Jasionce, prowadzić z nimi normalną politykę. Natomiast uważam, że powinniśmy troszczyć się także o nasze interesy. Po prostu ono powinno być bardziej zbalansowane. Tak bym to ujął.
Ostatnie zdanie. Czy pana zdaniem Rada Bezpieczeństwa Narodowego jest uzasadniona?
Nie dalej jak wczoraj na jednym z... Dokończę jeszcze ten wątek, bo myślę, że pan chce mnie wmanewrować w podejście, którego nie reprezentuję. Wczoraj podczas jednego z przyjęć...
Ja nic nie chcę w nic pana wmanewrować, zadaję panu pytania i proszę o odpowiedź.
Oczywiście, natomiast prezentuje pan oceny pewne. Nie dalej jak wczoraj na przyjęciu dyplomatycznym u nowej Charge d'Affaires ambasady amerykańskiej widziałem się również z ambasadorem Ukrainy w Polsce. Przywitaliśmy się w normalny sposób i proszę mi wierzyć, że nie wyrażał on żadnych pretensji wobec mojej wypowiedzi. I uważam, że w odniesieniu do nastrojów społecznych i rażącego stanu prawnego, jaki mamy od paru lat, one są naprawdę bardzo odpowiedzialne i umiarkowane.
Czy Rada Bezpieczeństwa Narodowego w tej sytuacji pana zdaniem byłaby potrzebna, uzasadniona?
Rada Bezpieczeństwa Narodowego nie wykluczam. Natomiast wiem, że odbyło się w BBN-ie w tej chwili spotkanie prezydenta z premierem i trwa prawdopodobnie w tej chwili posiedzenie rządu i to zależy też od informacji, jakie zostały tam przekazane. Być może wystarczy to, co powiedziałem, to znaczy po prostu przekazanie komunikatu pisemnego do parlamentu, żebyśmy wszyscy jako posłowie wiedzieli, co się stało, co też mówić obywatelom, no bo musimy też nasze stanowisko teraz odpowiedzialnie formułować, to znaczy z jednej strony podejść poważnie do sprawy, nie lekceważyć jej, ale z drugiej strony też nie nakręcać jakiejś histerii, jeżeli nie mamy strat, nikt nie zginął. Wiem, że jeden dom został uderzony szczątkami jednego z dronów w jednej z wsi na Lubelszczyźnie. Mam nadzieję,
Skąd ta informacja? Przepraszam, bo ja nie widziałem w żadnym oficjalnym źródle.
jest podana przez jeden z serwisów internetowych, zdaje mi się, że przez Polsat News, czytałem tuż przed wejściem do pana do studia.
Okej.
Prawdopodobnie były to szczątki jednego z zestrzelonych dronów nad Lubelszczyzną, tak? Natomiast to jest na razie jedyna informacja o stratach, tak? I jeżeli to na tym się skończy, oby tak było dzięki Bogu, że jak mówię, nikomu się nie stała krzywda, nie ma żadnych strat, to nie wiem, czy Rada Bezpieczeństwa Narodowego jest potrzebna, natomiast jeżeli prezydent uzna za stosowne zwołać taką radę, to oczywiście jako posłowie powinniśmy w niej uczestniczyć i odebrać wszystkie informacje, które nam zostaną przedstawione.
Będziemy o to pytać. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja, Ruch Narodowy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.